Badacze też bawią się w internetowych trolli, oczywiście w celach poznawczych i nie chodzi tu wcale o amerykańskich naukowców. 23 lutego 2015 roku w czasopiśmie PLOS ONE ukazał się artykuł zespołu Alessandro Bessiego pod tytułem Nauka kontra teorie spiskowe – narracje zbiorowe w okresie dezinformacji. Badaną grupą był 1 200 000 użytkowników włoskiego Facebooka, których na podstawie preferencji zaklasyfikowano jako zwolenników teorii bądź naukowych, bądź spiskowych. Następnie na 74 strony o takich tematykach badacze wrzucili prawie 5000, jak to sami nazywają, troll informations. Okazało się, że informacje dotyczące teorii spiskowych, zarówno reptilian, iluminatów, jak i zwolenników spisku szczepionkowego, znajdują w swoich kręgach dużo bardziej podatny grunt do wzrastania. Są one komentowane i lubiane czterokrotnie częściej niż ich naukowe odpowiedniki. Co więcej, zaledwie 1% wszystkich komentarzy pod informacjami konspiracjonistów pochodzi od zwolenników nauki, natomiast 10% komentujących teorie naukowe to fani spisków dziejowych. Rozpowszechnianie teorii spiskowej w sieci również jest łatwiejsze, bowiem w jej przypadku udostępnianie informacji dalej niemal liniowo zależy od ilości polubień. W przypadku doniesień naukowych takiej korelacji nie zaobserwowano. Badacze postulują, że dzieje się tak, ponieważ zwolennicy teorii spiskowych automatycznie akceptują wszystko, co mieści się w ich systemie wartości, natomiast zwolennicy bardziej pragmatycznego naukowego podejścia spędzają więcej czasu na ewaluacji informacji niż jej szerzeniu. Mam nadzieję, że nie żałujecie tych mniej niż 100 sekund ze swojego życia. Zajrzyjcie na Facebooka Naukowego Bełkotu. Można też zadawać nam pytania i proponować tematy na odcinki przez Twittera.